Dowiedziałyśmy się, że taki konkurs jest przeprowadzony. Moje podwórko jest w Europie. Postanowiłyśmy zaangażować się w ten konkurs. Włączyłyśmy do współpracy chętnych uczniów. Okazało się, że jest to 6 osób z naszej szkoły. Są to uczniowie klas trzecich i czwartych technikum. Chcieliśmy skupić się nad kilkoma ważnymi rzeczami, które są taką wizytówką Strzegomia.
Wszyscy się razem zebraliśmy, obmyśleliśmy cały plan, rozdzieliliśmy się zadaniami, no i po prostu wyszliśmy w teren.
Zbieraliśmy informacje, sprawdzaliśmy, które najlepiej nam będą wyglądać w kamerze i w całym opisie.
Każdy dostał swoje miejsce, miał opowiedzieć coś o tym miejscu, znaleźć jakiś krótki tekst na temat tego miejsca.
Chodziliśmy do tych miejsc, nagrywaliśmy je razem, czy to z drona, czy z telefonu.
Mieliśmy jedną dobę na zmontowanie filmu. Przede wszystkim staraliśmy się pokazać jak najwięcej z naszego miasta. Mamy tutaj wiele zabytków. Staraliśmy się pokazać to, jak to wyglądało wcześniej, jak to wygląda teraz.
Nagrodą za trzecie miejsce było szkolenie i warsztaty w druku 3D.
Szkolenie wyszło bardzo dobrze. Też można było zadawać własne pytania. Też dużo pytań zadaliśmy, dużo trafnych odpowiedzi uzyskaliśmy. Myślałem już wcześniej o projektowaniu 3D, ale nie miałem żadnej okazji, aby się w tym kierunku edukować. To był taki, powiedzmy, pchnięcie w tym kierunku i myślę, że jakoś to w przyszłości wykorzystam.
W przeszłości nie robiłem żadnych takich rzeczy, ale tutaj pan pokazał nam bardzo dużo rzeczy, jakich można zrobić z drukiem 3D. My robiliśmy te podstawowe oczywiście.
Zaprojektowałem doniczkę w kształcie zamku, no i mam nadzieję, że wyszło dosyć fajnie.
Szkolenie w druku 3D bardzo mi się spodobało. Na początku myślałam, że to nie jest mój klimat, no ale jednak się myliłam. Jeśli będzie taka możliwość, to na pewno będę się w tym rozwijać bardziej.
Druk 3D staje się coraz bardziej popularny w dzisiejszym świecie i warto po prostu umieć z niego korzystać chociażby podstawowo.
Młodzież była w 120% wręcz zaangażowana. Utworzyli wiele różnych fajnych rzeczy, które zostaną wydrukowane i przesłane do nas do szkoły.